Rano gwiazdor kazał zgromadzonym na lotnisku czekać na siebie ponad dwie godziny, bo o tyle opóźnił się jego przylot na warszawskie Okęcie. W tym czasie tłum nastolatków przez pomyłkę powitał owacyjnie drużynę zagranicznych hokeistów. Gdy gwiazdor wyszedł na płytę lotniska, dziecięcy zespół Varsovia zatańczył Mazura ze Strasznego Dworu. Widać było, że król popu chciał dołączyć do tańczących. Ochrona nie zdołała powstrzymać rozhisteryzowanego tłumu nastolatków. W rezultacie gwiazdor salwował się ucieczką. Gwiazdor spotkał się z uczniami liceum Stefana Batorego. Po południu odwiedził dom dziecka przy ulicy Tarczyńskiej. Wychowankom podarował między innymi telewizor i magnetowid. Wszędzie witał go rozentuzjazmowany tłum.
Nie wiem, czemu upodobał sobie moją żonę bardziej niż mnie, powiedział dziennikarzom nieco żartobliwym tonem prezydent.